Hej, cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Skyblock. Słuchajcie, dzisiaj pójdziemy sobie tam. Tak, postanowiłam, że pójdziemy sobie w końcu tam, bo nie wiem szczerze, gdzie mogą być no tamte wysepki. Nie szukałam tego, nie sprawdzałam. Po prostu postanowiłam, że w razie czego, no myślę, że no wiecie, no poszukam ich najwyżej na następnym nagraniu i zobaczymy, co tam się znajduje. O kurde! Widzicie to? <laughs> Rozwaliłam sobie te. Ojej, poczekajcie chwilę, ja szybko zrobię te półpłytki. O, tyle nam powinno chyba wystarczyć, bo będę musiała wziąć jeszcze kubełek wody tam, bo musimy zejść jakoś na dół, nie? Czekajcie, ja to odłożę, bo to nie ma sensu tego trzymać na razie. Dobra, to mamy, to mamy. Zbieramy skrzynkę. No i wodę. Dobra. Że tak to wszystko mamy. O, poczekajcie, jeszcze pójdziemy się przespać. Chociaż zanim się prześpimy, pozbieram to na szybko. Bo właśnie, jeszcze wam coś za sekundę pokażę, tylko dajcie mi to zebrać. Za chwilkę. Dobra, te arbuzy. Tutaj arbuz. Weźmiemy sobie ziemniaczki, marchewki i nasionka. Mamy sobie to tutaj ładnie wszystko, żeby to znowu nam rosło. Czekajcie. Odłożymy sobie to od razu. Sekundka. O, marchewki już mamy full. Nasionko arbuza. Nasionko dyni. Zastanawiam się, czy tego nie przełożyć gdzieś. Czekajcie, miseczka. O, dobra, na razie włożymy to tu. Tutaj damy to. O, marchewka już, dobra, czekajcie, jednak tutaj nie, tylko tu damy. I tak myślę. A, postawiłam sobie tu skrzynkę, musiałam się rzucić. To podobno chyba coś przyzywa, ale ja nie jestem tego pewna. Także nie wiem, szczerze wam powiem.
Dobra, zamkniemy. A, no, miałam wam coś pokazać. Słuchajcie, wzięłam sobie, powiększyłam tą wysepkę i oświetliłam bardziej. Tu jest ogólnie 9, jak widzicie. Tutaj 9, tutaj też 9. Zrobiłam troszeczkę większą tą platformę. Słuchajcie, zostawiłam trochę gierkę, ale no niestety nic się tutaj nie spawni. Więc kurde, no nie wiem, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że znajdę gdzieś te jajka. No jak nie, no to no nie wiem, no. Zobaczymy. I słuchajcie, już po nagraniu myślę, że policzę tutaj te wysepki, ile znalazłam. I sprawdzę to wszystko, bo w Netherze mamy chyba ile? Czekajcie. 3 wysepki mamy znalezione w Netherze? Chyba 3. O ile się nie mylę. No dobra. Musiała jeszcze tam zobaczyć, ale wiecie co? Myślę, że może jak tam dojdziemy, to może też coś tam znajdziemy. Co myślicie o tym? Jestem bardzo ciekawa, czy coś będzie widać z tamtej wysepki. No i czy będzie tam jeszcze jakaś skrzynka, nie? O, no i znowu patrzcie. Kiedyś spadnę przez ten błąd. Ej, no i patrzcie. Chociaż czekajcie. Dobra. Już jak tak dobrze idzie, nie będę odkładała tego wiadra. Później odłożę, jak już tam dojdę. Będę musiała po prostu zejść na dół. To sobie tam po prostu, wiecie, odłożę do skrzynki. No i oczywiście będzie znowu z wodą, nie? Tragedia. Także będę musiała odłożyć. Czy bym chciała? Uj. Czy nie chciała? Muszę odłożyć. <laughs> Bo po prostu spadnę. Zaraz. Tam już coś powoli widać. Ale to wiecie co, to może zobaczmy się już na miejscu. Ja dokończę ten most, zejdę na dół. To będziecie widzieć wszystko w przyspieszeniu. Patrzcie w ogóle, jaki lag się zrobił. W ogóle skrzynki nie widać, nie? No trudno, dobra. Schodzimy na dół. Nie, proszę nie. <laughs> No i oczywiście ja i moje, kurde, pływanie. No. Także jak widać, nic się, kurde, nic się nie zmieniło. <laughs> Dobra, słuchajcie. Ja dalej próbuję to. O, tak tu sobie będę robiła po prostu. O, będę spływała powoli. O, tak mogę robić. Tylko mam nadzieję, że starczy mi. <gasps> Ujoj, jak to się stanęło. Dobra. Widzimy się, słuchajcie, za chwilkę. No i dobra, słuchajcie, jak widać, już jesteśmy prawie na miejscu. Ja sobie tylko tu... Co jest? Wiecie co, jak sobie pomyślałam, jak to budowałam teraz? Że mogłam w sumie zostawić wodę, tylko ja wam powiem, że ja chyba... No nie wiem. Nie wiem, jak z tą wodą. Chyba tak średnio bym chciała tą wodę. Wolę chyba sobie zrobić, wiecie, wejście do góry, na dół. Zawsze to bezpieczniej, prawda? Zresztą wiadomo, jak to ja. I moje te z wodą. Zawsze myślę, że mogę zostawić po prostu jedno, no i drugie, nie? Niech sobie tutaj po prostu to będzie. No ja sobie tak, wiecie, o, bezpiecznie zejdę. No i będzie wszystko fajnie, nie? Przynajmniej się nie zabije. Czekajcie, jeszcze to zniszczę. Dobra. No i tak powoli sobie tupta na dół. No i dobra. Czekajcie, to sobie damy tak. Ojej. Co tam jest w środku? Bardzo mnie to ciekawi, tylko czekajcie, bo sobie powiększę to trochę. Dobra, i teraz możemy iść tak. Znowu. Właśnie, jeszcze zapomniałam o oświetleniu, ale to za chwilkę i zrobimy. No, dawaj, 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 dawaj. Już prawie jesteśmy. Okej. Czy to jest puste? Co to jest w ogóle? Czekajcie na chwilę. Patrzcie, mamy na styk prawie. A nie no, tak średnio na styk. Powinnam zejść troszkę niżej jeszcze. A, czekajcie.
Dobra. Sobie zejdziemy tak i już sobie spadnę. No i co tu ciekawego? To po prostu tylko takie coś i już? Trochę lipa, co? Czekajcie, na pewno tu nic więcej nie ma? Chyba nie. No kurde, no. Nie wiedziałam, że to będzie aż takie lipne. Bo na co mi taka wysepka? Szczerze nie wiem. Czekajcie. Może ja powinnam gdzieś tu coś rozkopać, wejść gdzieś dalej? Nie no, musimy to sprawdzić. Nie no. Widzicie, że tutaj nic nie ma. Po prostu... Ojoj, ojoj, widzieliście to? Dobra. Nie kopię dalej. Mam to gdzieś. <laughs> Wychodzę stąd. Kurde, no szkoda. Oj. Dobra. Halo, ja bym chciała stąd wyjść. O. Na górze też tutaj nic. Czekajcie, jeszcze się przejdę. No nie, no nic nie ma. Dobra, a czy tu widać jakąś wyspę na horyzoncie? Chyba nie. No nie widać. Dobra, słuchajcie, będziemy... Aha, tak, będziemy wracać, oświetlać. Ja zostawiłam pochodnie na górze. O! Patrzcie, mamy kałamarnicę! Ale fajnie. I rybki nam się tu respią. Czekajcie, to była rybka? Tak. Okej, czyli tutaj mamy po prostu... Ej, no dobra, czekajcie, ja to ogarnę od razu. Mam 9 tego. Dobra, czekajcie. Ja to pooświetlam. I musimy tam wrócić, bo jak one będą sobie spadały, to ja sobie na dole zrobię, wiecie, taką platformę i będziemy mieli barwnik. Wiadomo do czego. Tylko jest taki problem, słuchajcie, że no... Owce. Tak? No. Dalej nie mam owiec, ani żadnych zwierząt.
Także no, trochę lipa. Jak postałam właśnie tutaj na serwerze, no to nic mi się nie zrespiło, kompletnie nic. I powiem wam szczerze, że nie wiem, jak ja mam to zrobić. Teraz może? Byłam trochę dalej. Nie, teraz też nie. No dobra. Słuchajcie, zabieram ze sobą bruk. No i musimy zrobić tam tą platformę. To od razu zostawię, jakbym przypadkiem zginęła. Ale myślę, że nie. Ale zawsze warto, wiecie, odłożyć rzeczy. I te dwa melony sobie, o, zbiorę, bo już biegać nie mogę. Także zjemy sobie i pójdziemy tam. Ciekawe, czy tak będzie działać, ale jak spadł, no to wydaje mi się, że tak. Że wiecie. No, ta kałamarnica spadła i dała nam ten... No. Barwnik. Także fajnie. No właśnie, jeszcze muszę sprawdzić, no bo ja zrobiłam tam ten basenik, nie? I tak się zastanawiam, czy będę mogła tam łowić ryby, ale wydaje mi się, że chyba normalnie tak. Ale nie wiem, zaraz to sprawdzimy. Tylko zrobię tutaj tą platformę. Mam taką kałamarnicę. O, patrzcie, jak sobie ładnie zejdę. I myślę, że... A ty co tu robisz? I patrzcie. <gasps> W mordę! Nie, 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 nie. Ojoj. Ojoj. <laughs> No, i właśnie to tak wygląda. O, spadł! A tu co? Nietoperek się zespałnił. Heh. Cześć. Dobra, czekajcie. Obuduję to. I tak myślę, że na 2, 3. Nie wiem, zobaczę, ile mi, słuchajcie, starczy tego kobla. Bo to wszystko zależy od tego kobla. Czekajcie. Ale tam?
Tam creepa chodzi. I Enderman. No dobrze. Niech sobie chodzą, póki ich nie zaczepiam, to wiecie. Niech sobie żyją, póki oni mnie też nie zaczepiają. Też mi pasuje. Także wiecie. Dobra. No, teraz możecie spadać. Tam coś pływa? Czekajcie. No pływa ryba. Wejdę na górę. Nie, no nie widzę tu żadnej kałamarnicy. Na razie może więcej trochę dam wody. Czekajcie, musimy to zrobić. O! Widać już skrzynkę, to git. Dobra, czekajcie, ja pójdę po więcej wody i zaraz się zobaczymy już tutaj na miejscu, jak wrócę. Dobra, słuchajcie, prześpimy się trochę, bo no tak w nocy tak średnio robić, nie? A właśnie, słuchajcie, jeszcze coś ogarniemy sobie, zanim tam pójdziemy z powrotem. Czekajcie, to była pszenica. Rozmrażanie. Rozmrażanie, Boże, rozmnażanie lam. Halo? Lamo? Czekajcie, to chyba nie tak. Czy one muszą być zdjęte ze smyczy? Czekajcie. Zdjmiemy ich ze smyczy. Gdzie <gasps> jest druga smyczka? Dobra, mamy. Halo? Czekajcie. To chyba nie tak. Stójcie tam grzecznie. Może to tak było? Dwa snopki siana chyba, czy nie? O! Chodźcie, chodźcie. Nie no. Dobra, później to ogarniemy. Na razie siedź tu, ty siedź tu. Okej. O, ty tutaj. Dobra. On sobie tutaj tak siedzi. A my, słuchajcie, cofniemy się tam. No i widzimy się dosłownie za chwilę. No i dobra, słuchajcie, i postanowiłam, że tutaj sobie dobudujemy nieskończone źródełko wody. Zrobimy po prostu troszkę więcej tej wody. Czekajcie, tutaj damy... Nie, nie tak zrobimy.
Tutaj damy 2. Tu damy 3. O. Tutaj też, tu też, tu też. Tu damy jedną. Tu zabierzemy tą. O. Damy drugą. Tutaj sobie wylejemy raz, wylejemy dwa. Wylejemy sobie, czekajcie, 3. Tutaj sobie to zniszczymy. 4 sobie wylejemy, o. Tak kilka, wiecie, tych wód, niech to sobie tam pływa. Ale tam dosłownie za chwilę zejdę i ogarnę po prostu to resztę. To się tam respiły te, wiecie. O, te kałamarnice. Pójdę tam i... No, zrobię na nowo to, tylko czekajcie, to odłożę. Sobie troszkę tego wezmę. Jeszcze muszę oświetlić tam, wiecie. No. Tam w środku jeszcze oświetlę, bo spawnią się te creepery. Dajcie spokój. Tragedia. O, widzicie? Spada jednak, jak się tak stoi tutaj. Ej, fajnie, fajnie. Dobra, czekajcie, bo... Aha. Czekajcie, żeby mnie żadna jakoś... Jeszcze ryba. <laughs> Lecą, popełniają samobójstwo. Ej, to jest delfin? Ej, mamy delfina, ale fajnie. Tylko... Kurde. O nie, spadł. O kurde, drugi też. O nie. Ej, dobra, czyli wychodzi na to, że odnaleźliśmy, słuchajcie, patrzcie, że odnaleźliśmy biom. Ocean? Jakoś tak. No, ona się tu zabija. No, widzicie? I właśnie tak się ten i... No. No dobra. Znaleźliśmy, słuchajcie, ocean. O. <laughs> He, dobra. Fajnie. <laughs> Fajnie, że się udało znaleźć. Bardzo mnie cieszy to. Ale wiecie co, to chyba tak miało być, że wiecie, mieliśmy sobie tu na przykład zejść wodą. Tak mi się wydaje, że twórca mapy miał właśnie to na myśli, żeby sobie wodą zejść. A ja wiecie, jak to ja. O, patrzcie, <laughs> ile będziemy mieli rybek. Dobra. Tylko szkoda tych delfinków trochę, że one tak spadają, no ale już trudno. Dobra. Czekajcie, sobie tu jeszcze obuduję. Powinno mi chyba wystarczyć, tak myślę. Bo tu wtedy wystarczy tylko stać i to się będzie respiło. Tu jeszcze jest dziura. Dobra, tu już budujemy tak. Tak. Delfinku. Mamy troszkę barwników, troszkę rybek. O nie. Dobra, mamy 11 surowych dorszy. 12. Patrzcie, ile tam tego jest. To tak ciągle spada. No dobra. Dobra, fajnie, że udało nam się to znaleźć. I będziemy mieli barwniki. No tylko jeszcze nie mamy. No. O Jezus, nie chcę być w wodzie. <laughs> Dobra. Nie mamy, słuchajcie. A właśnie, czekajcie. Bo to jest półpłytka. Półpłytka, widzicie? Przez pół płytki to przechodzi. Czekajcie, a gdyby to tak zrobić? <gasps> To tak nie działa. Okej. Dobra. Okej. Dobrze wiedzieć, że tak nie działa. Czekaj, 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 bo ja się za chwilę tu zabiję. I co wtedy będzie? No. Więcej rybek. No dobra, słuchajcie. Ja myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym. Hej!